Wiesz co, większego z tej skóry nie uszyjesz, takie jak na przykład taki portfelik. Jeden, który uszyłem nie w czarnym kolorze i tutaj jak widzimy widać te mocowanie jeszcze, no słuchajcie, nie, chodzi tutaj o tej skórze, tak? Ta skóra jakby sztywna, tak? Ona zawiera parafiny jeszcze, zmienia się taki efekt ma i tak dalej. Jak widzimy tutaj użyta mięciutka skóra, plus w środku usztywnienia różne i tak dalej. I jak widzimy, te usztywnienia trzeba owinąć tą skórą. Niestety ta nie nadaje się. Nie nadaje się po prostu, żadnym bokiem to nie zrobisz, bo w tych miejscach no to nie naciąga się ta skóra po prostu, nie zrobisz tak dobrze. No i to, słuchajcie, to jedyny i ten sprzedany już. Nie ma chyba, nie? A, koniec. I dzisiaj sprzedany ostatni. Słuchajcie, powoli znikają modele, bo jak powiedziałem, nowego, niektórych modeli nie będziemy szyć już nowych, bo nie będziemy zamawiać skór i tak dalej. Tutaj to chyba koniec tych dużych portfelików. Uszyć jakiś inny dla ciebie portfelik, ale mam tylko damski niestety i wychodzi, że z tej skóry nic nie mogę zrobić, bo to kupiono typowo pod torby, takie czy tam na laptopy, czy nawet takie Dextery też można uszyć z tej skóry, ale wiesz, no wychodzi, że nic nie mogę ci zaproponować, jeżeli chodzi o portfelik, ale jeżeli chcesz jakąś torbę i tak dalej, to jak najbardziej.